Większość ludzi myśli, że pożądanie w relacji powinno wyglądać zawsze jak w pierwszych miesiącach. Że jeśli nie ma już tych motyli w brzuchu, drżących dłoni, pożądliwego spojrzenia, to coś się zepsuło. Że może to już nie jest ta osoba. Może to nie jest już miłość. No bo przecież książki, seriale, filmy romantyczne i reklamy perfum cały czas nam to pokazują, że prawdziwe uczucie to jest eksplozja zmysłów. A jak zmysły milkną, to znak, że trzeba uciekać albo przynajmniej coś naprawić. Ale psychologia i biologia mówią coś zupełnie innego. I dobrze jest naprawdę zrozumieć, co dzieje się z naszym ciałem, emocjami i układem nerwowym w kontekście relacji, bo wiele z tego, co interpretujemy jako jakiś problem, jest po prostu naturą, logiką biologii, która od tysięcy lat służyła przetrwaniu, nie romantyzmowi. A co jeśli to, co większość ludzi nazywa pożądaniem, jest tylko jego pierwszą warstwą? I co robić, jeśli to, co kiedyś cię podniecało, dziś już nie działa?